Dzień dobry, nazywam się Łukasz Girek, jestem od, od tego roku jestem wiceprezesem Akademii Zagłębia Sosnowiec. Wcześniej od lutego poprzedniego roku pracowałem na stanowisku menadżera Akademii. I tak nawiązując do tego, co prezes przed chwileczką powiedział o pracy prezesa i dyrektora Jarosława Wojciechowskiego tutaj w Akademii, ja wcześniej pracując w Małopolsce, w Akademii Małopolskiej przyglądałem się temu, co się tutaj dzieje w Sosnowcu i muszę powiedzieć, że z taką z podziwem i z zazdrością przyglądałem się temu, co tutaj jest. Jest fantastyczna infrastruktura, fantastyczna organizacja pracy. Trenerzy nie muszą martwić się o swoje wypłaty, o liczebność grup. Dzieci nie muszą się martwić o to, gdzie będą, gdzie będą mogły trenować. Mają do dyspozycji boiska ze sztuczną nawierzchnią, z naturalną nawierzchnią, boisko do beach soccera. Teraz od roku mają do swojej dyspozycji balon, klub opłaca im wynajem hal w okresie zimowym, także warunki do rozwoju mają fantastyczne. Nie muszą się martwić, kto będzie prowadził te zajęcia, bo mamy trenerów piłki nożnej, mamy trenerów zajmujących się szkoleniem bramkarzy, psychologa, dietetyka, fizjoterapeutów, opiekę medyczną na każdym meczu, zapewniony transport, co wierzcie mi Państwo, opłacone badania medyczne. Naprawdę nie jest to takie oczywiste. Pracowałem wcześniej w Małopolsce, tam podobną organizacją nie może pochwalić się absolutnie żaden klub, ani Cracovia, ani Wisła Kraków. Także przyglądałem się naprawdę z podziwem temu, co się dzieje w Sosnowcu i bardzo cieszę się, że w dwa tysiące osiemnastym roku rozpocząłem współpracę z klubem, a od, od lutego zeszłego roku pracuję tutaj już na, na pełnym etacie. Jestem, byłem menadżerem Akademii Zagłębia Sosnowiec, natomiast dzisiaj jestem wiceprezesem. Kontynuuję to, co prezes Jaroszewski i dyrektor Wojciechowski rozpoczęli. I muszę powiedzieć tak, że rzeczywiście, tak jak pan prezes wspomniał, chyba najmniej doceniani jesteśmy w Sosnowcu, bo od lat działam w świecie futbolu dziecięcego i młodzieżowego, współpracuję z największymi klubami w Polsce, za granicą, za to też jestem odpowiedzialny i w Zagłębiu Sosnowiec, i wcześniej w Akademii w Małopolsce. Wiem, jak jesteśmy postrzegani, wiem, jak są doceniane nasze sukcesy i tak jak ja kiedyś, tak ludzie teraz przyglądają się z podziwem temu, co, temu, co robimy. W zeszłym roku naprawdę dużo, wykorzystując ten fantastyczny fundament, który stworzyli prezesi, wprowadziliśmy w życie wiele pomysłów, wiele rozwiązań, które sprawiły, że Akademia naprawdę niebawem stanie się, dzisiaj już jesteśmy, zaraz powiem dlaczego, dzisiaj już jesteśmy czołową akademią w województwie śląskim, natomiast już niedługo będziemy jedną z najlepszych akademii w Polsce.
Tak jak mówię, ja do, do, jak wcześniej wspomniałem, do klubu przyszedłem pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Wtedy zaczęliśmy już pewne działania, natomiast, natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku zintensyfikowaliśmy współpracę ogólnopolską i międzynarodową. Uznaliśmy, że to bardzo pomoże w rozwoju naszych piłkarzy, naszych trenerów, pracowników klubu. Poprzez współpracę z najlepszymi klubami w Polsce i za granicą będziemy szukali, szukamy punktów odniesienia, inspiracji do jeszcze lepszej pracy. Ja tylko powiem, że w tamtym roku nasi piłkarze grali z takimi zespołami jak F C Liverpool, Juventus Turyn, P S V Eindhoven. Byliśmy w Anglii, właśnie w Liverpoolu, byli tam nasi piłkarze, byli nasi trenerzy dzięki ogromnemu wsparciu klubu. Byliśmy, byliśmy, nasi piłkarze byli w Niemczech, zresztą ja osobiście byłem w Akademii Bayernu Monachium z chłopakami z Zagłębia Sosnowiec w Akademii Red Bull Salzburg. Tam graliśmy, tam rozmawialiśmy z trenerami, tam szukaliśmy tych punktów odniesienia, o których mówię. Byliśmy na Słowacji w D A C Dunajska Streda, w najlepszej, najbogatszej akademii na Słowacji, zarządzanej obecnie przez Holendrów i Belgów. Ja tutaj przy okazji tak powiem o, o mojej wizycie w Dunajskiej Stredzie. Tam ten staż trwał bodajże pięć dni i mniej więcej w połowie stażu zostałem poproszony o, czy już wcześniej wiedziałem, że będę musiał zaprezentować Zagłębie Sosnowiec. I widząc ten przepych w Dunajskiej Stredzie, ten, tą piękną akademię, ten piękny nowy stadion, miałem obawy, czy ja odpowiednio przedstawię nasz klub Zagłębie Sosnowiec. Natomiast gdy już tam szedłem, pomyślałem sobie, no tak, oni są tutaj bardzo bogaci, mają absolutnie wszystko, mają ten piękny stadion, natomiast ja reprezentuję Zagłębie Sosnowiec. Wielki klub z piękną historią, z tradycjami, z tysiącami kibiców, więc z podniesioną głową poszedłem na tą prezentację, opowiedziałem o Zagłębiu, o naszych planach, o perspektywach, o projektach, które nawet dla nich, dla Holendrów i Belgów wydały się nowatorskie. Zaraz opowiem o jednym z tych projektów. Pokazałem im projekt naszego stadionu i wszyscy naprawdę z podziwem przysłuchiwali się temu, co opowiada-, o czym opowiadałem i to, co, e, im pokazałem. Bałem się o nasz stadion, bo jeśli chodzi o infrastrukturę, pokazałem im, naprawdę mamy się czym chwalić. Stadion, wszyscy wiecie Państwo, jaki mamy. Natomiast oni z, z pełnym zrozumieniem podeszli do sprawy, bo dokładnie trzy lata temu mieli to samo. Mieli stary stadion, na którym średnia kibiców podczas meczu wynosiła dwa tysiące. Dzisiaj na tym nowym obiekcie średnia kibiców to jest osiem tysięcy. A Dunajska Streda jest trzecią siłą na Słowacji. Nasz, to też jest stadion na dwanaście tysięcy, nasz będzie podobny, także idziemy w bardzo dobrym kierunku. I chciałem powiedzieć, że będziemy tą Tą koncepcję współpracy, szukania punktów odniesienia, szukania inspiracji do lepszej pracy przez współpracę z zagranicą będziemy kontynuowali. Chcemy to robić dlatego, że i, i piłkarze będą się rozwijali, i trenerzy będą się rozwijali, i pracownicy będą się rozwijali, ale nie tylko sportowo, ale też czysto ludzko. Wszyscy dzieci, małe dzieci czy nastolatkowie, którzy są u nas teraz w klubie, jeżdżąc za granicę do Anglii, do Niemiec, do Austrii, do Czech, na Słowację, na Ukrainę, gdzie planujemy w tym roku wyjechać, poznają nowe miejsca, nowych ludzi, nowe kultury, nowe kuchnie, staną się dzięki temu bogatszymi ludźmi. To wszystko zaprocentuje w przyszłości. Staną się lepsi jako piłkarze, ale staną się też lepsi, też bardziej wartościowymi ludźmi. To będzie miało przełożenie na to, co się wydarzy w ich dorosłym życiu. Dodatkowo chcemy, nie wszyscy z nich zostaną piłkarzami, ale być może niektórzy z nich, i też na tym nam zależy, zostaną w przyszłości trenerami, bardzo dobrymi trenerami. Poprzez te wszystkie doświadczenia, które oni będą przez te wszystkie lata zbierali, będziemy mieli ludzi, którzy będą kontynuowali to, co my dzisiaj robimy. A, a propos takiej inwestycji w rozwój, w rozwój akademii, w rozwój regionu, jest to generalnie rozwój sportowy regionu jest bardzo ważny dla naszej akademii, bo wiemy, że jeśli region będzie silny, to Zagłębie Sosnowiec będzie coraz mocniejsze. Ja pamiętam jako dzieciak, gdy przyjeżdżałem tutaj na Zagłębie, na Ekstraklasę, przyjeżdżałem z Będzina. Wtedy raczej nie było problemu z frekwencją, stadion był pełny, gdy wsiadałem na przystanku na rondzie w Będzinie, tam zjeżdżali kibice z Grodźca, z Czeladzi, z Dąbrowy Górniczej. Jeśli było miejsce, to jechaliśmy tramwajem numer dwadzieścia jeden tutaj na, na Kresową. I wtedy mieliśmy bardzo silne Zagłębie Sosnowiec, ale wokół były bardzo silne kluby. Górnik Wojkowice, który grał w trzeciej lidze, C K S Czeladź, bardzo mocny trzecioligowy klub i Niwka, która grała w drugiej lidze też. Więc mieliśmy takie bardzo mocne zaplecze. Teraz będziemy do tego dążyli. Chcemy to zrobić poprzez bardzo mocną współpracę z klubami partnerskimi. Też zintensyfikowaliśmy te działania w tamtym roku. Bardzo nam zależy na tym, żeby kluby partnerskie były coraz mocniejsze i stworzyliśmy projekt Zagłębie Dąbrowskie. To jest absolutnie nowatorski projekt w skali kraju. W tym projekcie uczestniczą dzieci z klubów partnerskich, z klubów współpracujących z nami, nie tylko z województwa śląskiego, ale też zaufali nam i zainteresowali się tym projektem ludzie z klubu z województwa świętokrzyskiego i z mazowieckiego. Naprawdę ludzie z całej Polski chcą grać w Zagłębiu Sosnowiec. Ten projekt polega na tym, obejmuje dzieci z klasy czwartej, piątej, szóstej klasy szkoły podstawowej. Te dzieci spotykają się raz w miesiącu na konsultacjach tutaj przy Kresowej. Chcemy te dzieci przygotować do przyjścia na etapie siódmej klasy do szkoły Zagłębia Sosnowiec, do, do zespołu szkół ogólnokształcących numer trzy, w którym są klasy sportowe Zagłębia Sosnowiec. Chcemy, żeby to przejście było takie bardzo płynne. Chcemy monitorować tych najlepszych chłopców. Kluby nam zaufały, chętnie z nami współpracują i będziemy to kontynuowali W tym, w tym roku. Dodatkowo nie tylko chcemy, żeby piłkarze w tym, przy tym, w tym projekcie się rozwijali, ale też trenerzy. I w sztabach prowadzących dane roczniki w projekcie Zagłębie Dąbrowskie są trenerzy z klubów partnerskich. Dodatkowo inwestujemy w ich wiedzę. Ja osobiście nie znam ani jednego klubu w Polsce, który zaprosiłby trenera z klubu partnerskiego na staż zagraniczny, opłacił mu ten staż w całości, albo zaprosił trenera z klubu partnerskiego jako obserwatora na wyjazd zagraniczny. Bo zaprosiliśmy trenerów właśnie do Dunajskiej Stredy, zaprosiliśmy do Pragi. Nie znam drugiego takiego klubu, który by miał podobną filozofię działania, filozofię działania i podobnie, i też chciałby wpływać tak na rozwój całego, całego otoczenia. My wiemy, że dzięki temu wszyscy staniemy się mocniejsi i Zagłębie będzie coraz mocniejsze. I dodatkowo, i to jest taki teraz projekt, który dla mnie jest absolutnie sztandarowy i odbywa się, też nas rozwija, stanowi pomost pomiędzy Akademią a pierwszym zespołem Zagłębia. Możemy realizować ten projekt dzięki naprawdę bardzo dobrej współpracy z trenerem Dariuszem Dudkiem i ze sztabem pierwszego zespołu. To jest projekt Zagłębie Talentów, obejmuje pięć najstarszych roczników w Akademii i chcemy, żeby chłopcy w ten sposób przygotowywali się do gry w pierwszym zespole. Chcemy, żeby poznawali, poznawali, nie tylko uczyli się takich spraw czysto piłkarskich, ale też poznawali zasady, jakie panują dzięki pracy z trenerem, poznawali zasady, jakie panują w, zawod-, w świecie zawodowego futbolu, zasady szatni, żeby poczuli już tą presję, która towarzyszy zmaganiom w zawodowym futbolu, poczuli coś, z czym nie zmie-, nie, nie zmagają się na co dzień. Wiemy, że dzięki temu ten, to ich przejście też będzie płynne do zawodowego futbolu. Natomiast jeśli chodzi o wychowanków, a ich w ostatnich latach nie było ich zbyt wielu. Natomiast ja powiem Państwu tak, m, m, ja patrzę na to w ten sposób. Nie chodzi mi o to, żebyśmy mieli wychowanków, którzy będą raz na jakiś czas otrzymywali szansę od trenera, e, Dudka. Natomiast mnie chodzi o to, żebyśmy, żeby Akademia przygotowała takich piłkarzy, którzy wejdą do tej szatni pierwszego zespołu z drzwiami. Że trener Dudek nie będzie miał wyboru, po prostu będzie musiał ich, będzie musiał dać im szansę, bo będą prezentowali na tyle wysoki poziom piłkarski. Wiem, że jesteśmy w stanie to zrobić, również właśnie, również dzięki temu projektowi Zagłębie Talentów. I my to zrobimy. Potrzebujemy tylko troszeczkę czasu, natomiast te wszystkie rzeczy, o których mówiłem i wprowadziliśmy w tamtym roku, już przyniosły pierwsze efekty. Ja tutaj przygotowałem sobie listę sukcesów Akademii w tamtym roku. To są trzy kartki formatu A cztery. Nie będę teraz pis-, mówił dokładnie o tym wszystkim. Natomiast od początku roku, od stycznia, bo to, że nasze szkolenie jest coraz lepsze, jest dostrzegane przez wszystkich. Efekty są takie, że co miesiąc od stycznia piłkarze z Akademii z roczników dwa tysiące piątego, dwa tysiące szóstego, dwa tysiące siódmego, dwa tysiące ósmego byli powoływani do kadr, do kadry Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Dwóch piłkarzy zostało powołanych do reprezentacji Polski U dziewiętnaście i U szesnaście. Naszymi piłkarzami interesują się najlepsze polskie zespoły.
Był tutaj u nas już dwa razy, obserwował jednego z naszych piłkarzy, e, scout Dariusz Jalalat z Berlina, pracujący, monitorujący rynek polski dla klubów Bundesligi. Po turnieju grudniowym w Gdańsku skontaktował się z nami scout P S V Eindhoven. Ludzie widzą, że tutaj ta praca jest coraz lepsza, więc są takie pierwsze efekty, a taki chyba najbardziej wymierny efekt tego, że nasi trenerzy, zawodnicy wykonują fantastyczną pracę, jest to, że są awanse, które uzyskaliśmy w rozgrywkach ligowych w rundzie jesiennej i dzięki temu wiosną jako jedyny, jako jedyny klub, oprócz Rekordu Bielsko-Biała, jako jedyny klub w województwie będziemy mieli pięć zespołów w pięciu najstarszych ligach wojewódzkich, w pięciu pierwszych, w pierwszych ligach juniorów, trampkarzy i młodzików. To jest naprawdę fantastyczna sprawa, bo to jest świadectwo tego, że my nie mamy jednego czy dwóch dobrych roczników, ale dbamy o rozwój, o właściwy rozwój każdego rocznika. To, że my będziemy mieli te pięć pierwszych lig, pozwala nam na to, żeby realnie myśleć o realizacji kolejnego celu, a kolejny cel to są centralne ligi juniorów. To jest coś, co musi być po prostu w Sosnowcu. Ja osobiście jestem bardzo wkurzony, że do tego, że do tej pory tego nie było, natomiast teraz otwarcie o tym mówimy. Od półtora roku się do tego przygotowujemy. Gramy z najlepszymi w Polsce i w Europie, pracujemy, najlepsi pracują z trenerem Dariuszem Dudkiem. Jesteśmy sportowo do tego przygotowani i organizacyjnie też. Dlatego wiosną podejmiemy próbę zdobycia po raz pierwszy od osiemnastu lat Mistrzostwa Województwa Śląskiego w dwóch kategoriach wiekowych, w kategorii U piętnaście i U siedemnaście, to są roczniki dwa pięć, dwa tysiące pięć i dwa tysiące siedem, a jeśli zdobędziemy te mistrzostwa, automatycznie dwudziestego czerwca i dwudziestego czwartego czerwca zagramy w barażach o Centralną Ligę Juniorów i mam nadzieję, że w związku z tym to ten czerwiec będzie piękny dla całego klubu. Więc i, i, i zadba o to i pierwszy zespół, i my. Ja mówię otwarcie, dla nas celem, to jest oczywiście cel krótkoterminowy, Centralna Liga Juniorów, ale chcemy stworzyć takie środowisko, bardzo dobre środowisko do rozwoju dla naszych piłkarzy. My musimy grać w elicie, bo jesteśmy Zagłębiem Sosnowiec. Jak najbardziej, jako region, jako klub, jako ludzie absolutnie na to zasługujemy.
Michał Farkaš, dyrektor Akademii.
Witam Państwa. Nazywam się Michał Farkaš, jestem dyrektorem Akademii od pierwszego czerwca. Tak jak, tak jak już wcześniej mówiliśmy i tutaj wiceprezes Łukasz Girek mówił, te cele, które są, to jest ta centralna liga w tych dwóch kategoriach w tym, w tym półroczu. A jako cel krótkoterminowy, jeżeli się nie uda, będziemy próbowali dalej. Co do zawodników, co, co chcemy tutaj dodać do pierwszej drużyny, to są zawodnicy, którzy mają być świadomi, którzy mają być pracowici, którzy mają mieć respekt, nie, do, do, do wszystkich wokół siebie, czyli do swoich partnerów z drużyny, do przeciwnika, do wszystkich pracowników danego klubu. I, i te, te cechy, które teraz wymieniłem, nie tylko te, są, jest ich więcej, mogą później przełożyć, tak jak również było mówione, w późniejszym czasie jako może trenerzy gdzieś na różnych szczeblach.
Tak, żeby nie zapomnieć. Co do klubów partnerskich, tak, tak jak mówimy, dalej chcemy rozwijać tą, tą współpracę i będziemy odwiedzać te, te, te zespoły, czy to będę ja, czy to będzie ktoś, ktoś inny z trenerów.
Ja może tylko dodam, że żeby nie było tak e, za pięknie, to, to mamy taki problem w Akademii, to jest kwestia, kwestia może możliwości scoutingu, dlatego że, że jednak z tymi najbogatszymi w Polsce, takimi jak, no już nie muszę mówić o Akademii Lecha, Legii, Lubina, czy potem Szczecina, czy teraz widzimy Cracovia, oni się interesują naszymi zawodnikami, nie jest tajemnicą, że próbują ich już wyciągać od najmłodszych roczników. No my potrzebujemy pieniążki na, na scouting, żeby móc sprowadzać takich zawodników do Akademii, jakich sprowadziliśmy niedawno. Ja mówię, myślę tutaj o Radkowskim i o Szwedzie, którzy po, po niespełna dwuletnim pobycie w Akademii są zawodnikami pierwszego zespołu. Tak? I, i, i nie ukrywam, że oprócz szkolenia na to też będziemy zwracać uwagę, żeby, żeby wzmacniać konkurencję w tych najstarszych rocznikach, podnosić poziom rywalizacji i jednak ściągać do nas, do nas zawodników, którzy, którzy będą, będą aspirować do pierwszego zespołu. To może tyle celem uzupełnienia.
Bardzo dziękuję. Myślę, że możemy teraz przejść do pierwszej drużyny. Proszę obu panów, trenera Dudka, dyrektora sportowego Roberta Tomczyka o kilka słów.